Planujesz w najbliższym czasie przeprowadzić rebranding swojej marki? Zastanawiasz się, jak powinien krok po kroku wyglądać ten proces, aby jego efekt, czyli nowa marka, był efektywny, czyli wpływał na percepcję Twoich klientów? Właśnie o tym będę mówił w trzydziestym piątym odcinku Strategicznych Piątków. Pokazuję tutaj, w jaki sposób działać strategicznie i efektywnie w obszarze marketingu. Zaczynamy! Cześć! Ja nazywam się Dawid Czoska i zwiększam efektywność marketingu. W dzisiejszym odcinku Strategicznych Piątków pokażę, jak krok po kroku powinien wyglądać proces rebrandingu. Czym rebranding jest? Mniej więcej pewnie kojarzysz. Doskonałym przykładem w ostatnim czasie jest na przykład marka Kia, która e, zmieniła logotyp, zmieniła identyfikację wizualną, zmieniła też niektóre takie cechy charakterystyczne dla tej marki. E, I coś, co chciałbym, żebyś tutaj zauważył bądź zauważyła na wstępie, jest to, że ten rebranding jest trochę spowodowany jakby tym, że marka Kia chce docierać do troszkę innego segmentu klientów. Zaczęła produkować trochę inaczej wyglądające samochody. Czyli ten rebranding ma jakiś jasny powód, jakiś jasny cel, on chce coś konkretnego przekazać. Kierunek strategiczny, który biznesowo obrała tak naprawdę marka Kia, został przeniesiony na identyfikację wizualną i na komunikację tej marki. Bardzo ważna rzecz. Drugi przykład to na przykład marka Żabka, którą jeszcze kilka lat temu kojarzyliśmy z logiem z żabką, teraz to logo zupełnie jakby się przekształciło i znowu, podobnie jak przy marce Kia, to również wynika z kierunku, w jakim zmierza ta marka, w bardziej nowoczesnym, nie wiem, tutaj na przykład sklepy Żabka, które są nowoczesne, zautomatyzowane i tak dalej, i tak dalej. W tym kierunku trochę jakby idzie Żabka, żeby te sklepy też lepiej w środku wyglądały. Nie wiem, czy zauważyłeś bądź zauważyłaś, ale Żabka wygląda dużo lepiej jakby w środku pod względem czystości, pod względem, nie wiem, mebli na przykład, które są w tym sklepie, niż to było jeszcze kilka lat temu. I znowuż decyzje biznesowe, strategia biznesowa, kierunek biznesowy wpłyną na to, w jaki sposób ta marka pokazuje się w formie wizualnej i komunikacyjnej jako marka związana z marketingiem. Znowuż jest to połączenie. Więc jakby wniosek numer jeden dla mnie jest taki, że rebranding musi mieć cel. Nie robimy rebrandingu zazwyczaj dlatego, że nie podoba nam się logo. Nie robimy rebrandingu dlatego, że nie podoba nam się nazwa, że nie podoba nam się strona internetowa na przykład i wtedy myślimy o rebrandingu. Nie. Rebranding musi mieć cel zazwyczaj biznesowy. Musimy się zastanowić nad percepcją, jaką chcemy wzbudzić u klientów. Dlaczego my robimy ten rebranding? Co chcemy, żeby klienci o nas pomyśleli i dopiero później, kiedy mamy zdefiniowaną tą percepcję, możemy przejść do komunikacji, wyglądu i kanałów marketingowych na samym końcu oczywiście.
Czyli w tym całym procesie rebrandingowym na początku zastanówmy się, jak my chcemy być postrzegani, dlaczego ten rebranding chodzi nam po głowie, co było nie tak dotąd z naszą marką, że teraz odczuwamy w ogóle potrzebę rebrandingu, jakie kluczowe zmiany w percepcji klientów chcemy jakby wzbudzić tym właśnie rebrandingiem. Kiedy mamy percepcję, czyli mamy zdefiniowane takie podstawowe rzeczy dla marki, key message, taki kluczowy przekaz komunikacyjny, mamy określone R T B C, jakie będziemy używać, mamy określone U S P i E S P, czyli korzyści emocjonalne, korzyści racjonalne, jaka daje nasza marka i kilka innych jakby rzeczy takich stricte związanych z percepcją, jak my chcemy wpływać na, jak chcemy być postrzegani jako marka przez klientów. Wtedy dopiero możemy przejść do rzeczy numer dwa w tym procesie, czyli numer jeden, definiujemy sobie w ogóle markę, jaką my chcemy być marką, potem przechodzimy do komunikacji. Jakie cele komunikacyjne sobie wyznaczamy, jakim językiem będziemy się komunikować, jaki archetyp być może według klasyfikacji Junga ma nasza marka. I kilka jeszcze innych rzeczy. Ja tutaj skrótowo jakby chcę, chcę, chcę Tobie to pokazać, żebyś wiedział bądź wiedziała, jak przez ten proces przejść, żeby był on efektywny, jakie elementy, obszary po kolei należy jakby poruszyć, bo jeśli ten proces jakby będziesz przechodziła bądź przechodził z jakąś firmą doradczą, z jakimś konsultantem, z jakąś agencją zewnętrzną, to każdy ma inną metodykę. I teraz kluczowe jest to, że niezależnie od tego, jaką firmę wybierzesz, to żeby ten proces wyglądał mniej więcej w taki sposób, żeby najpierw poruszyć tematy takie związane z marką, dopiero potem przejść do komunikacji i oczywiście do wyglądu marki, czyli tego, co jest najbardziej sexy w rebrandingu, czyli do loga, do kolorów, do brand pattern, czyli takich elementów charakterystycznych, do tego, jak, nie wiem, wygląda potem już w czwartym jakby kroku, jak ma wyglądać nowa strona, social media, oferta, jakieś gadżety firmowe, nie wiem, w siedzibie firmy też jak to ma być odwzorowane, jeśli macie biuro i tak dalej, i tak dalej. Te poszczególne elementy, jak mają wyglądać, to jest dopiero punkt czwarty. E, końcowy. To, co dzieje się wcześniej, czyli wygląd marki, komunikacja, takie podstawowe założenia i przede wszystkim percepcja, jak my chcemy wpływać tym wyglądem, tą komunikacją, naszymi kanałami marketingowymi na to, co myślą o nas klienci, co myślą o naszych produktach, jak, jak chcemy wpływać na ich postrzeganie. To są kluczowe informacje i dopiero później możemy przejść do tych kolejnych kroków. I to jest moim zdaniem kluczowe też pod kątem efektu czystej ekspozycji. Ja często o tym mówię, często o tym mówię też tutaj w Strategicznych Piątkach, czy na swoich prelekcjach, czy w, w doradztwie marketingowym z klientami. Często wskazuję, że jedną z ważniejszych rzeczy w marketingu jest efekt czystej ekspozycji. Czyli jakby Efekt polega na tym mniej więcej, że jak mamy reklamę Shopee i ona ciągle wygląda tak samo, ciągle ma jakieś yy, głupie bądź mniej głupie piosenki, powtarzane, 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 to to nam się utrwala. Co pokazuje chociażby liczba pobrań aplikacji yy, i to, jak jest popularna wśród pewnych grup odbiorców. Ale kluczowe jest tutaj to, ta powtarzalność, to, że to jest spójne. I to, że ta komunikacja, pomimo tego, że część nawet marketerów spiera się, że te reklamy beznadziejne, że można to było zrobić inaczej, one mimo wszystko jakoś na etapie percepcji są przemyślane. Moim zdaniem ja to tak odkodowuję, że coś w tym jednak jest, żeby trochę wsadzić kij w mrowisko. Ale w samym efekcie czystej ekspozycji chodzi o to, że jeśli będziemy wielokrotnie powtarzać spójny komunikat wizualnie i werbalnie, jeśli on będzie spójny, będzie powtarzany wielokrotnie, to utrwali się naszym klientom i nasi klienci się zaczną jakby temu komunikatowi ufać, wierzyć, lubić go w jakiś sposób i po prostu do nas przyjdą. Trochę jak z piosenką w radiu, jak słyszymy pierwszy raz, a słyszymy dwudziesty raz, to ten dwudziesty raz zazwyczaj ta piosenka podoba nam się bardziej, chyba że jest denerwująca, no ale to podobnie jak z firmami. Większość jakby jednak hitów bazuje na tym, że jest wielokrotnie powtarzana, jako tako powiedzmy, że jest dobra, ale przez liczbę powtórzeń stają się one coraz bardziej popularne i tu podobnie jakby z marką, czyli jak mamy opracowaną percepcję, komunikację, wygląd i kanały, to poprzez szerokie dotarcie, liczbę jakby kontaktów potencjalnego klienta z tą marką, zostaje wywoływany efekt czystej ekspozycji i wtedy to ma sens, dlatego tak ważna jest spójność przy rebrandingu i to, że jeśli już będziecie jakby płacić komuś za przeprowadzenie tego rebrandingu albo nawet zrobicie to wewnętrznie, czyli pochłonie to masę czasu, to żeby było to dobrze przemyślane na etapie percepcji. Bo jeśli to strategicznie nie będzie dobrze rozegrane, to może się okazać, że ten rebranding będzie chybiony, a takich przykładów na rynku też jest sporo. Jeżeli ten odcinek był dla Ciebie wartościowy, jeżeli Tobie pokazał, w jaki sposób rebranding powinien wyglądać, zachęcam Ciebie do subskrypcji. Pamiętaj, że możesz też się zawsze do mnie odezwać. W opisie znajdziesz maila, znajdziesz telefon. Możemy porozmawiać o tym, o, o współpracy właśnie takiej strategicznej, czy też chociażby właśnie o rebrandingu. Ja zapraszam Cię do śledzenia i poprzednich, i kolejnych odcinków Strategicznych Piątków. Widzimy się za tydzień. Efektywności Tobie życzę. Cześć!